Gdybyś tu nie przyszła, nie poznalibyśmy się. Chciałabyś, żeby tak było?
To wybranka, wszystko jest z nią możliwe.
Przez tyle czasu zastanawiałam się, czemu jestem inna, a ty...
Otóż nadszedł ten dzień, gdzie ostatni niefrakcyjny koń odejdzie z tego świata.
Na 99% szykuje się wojna pomiędzy bezmocnymi i frakcyjnymi, więc mamy mało czasu.
Kiedy to się wszystko skończy?
Mamy wam zaufać?
Co było, to było. Nie odstanie się, czasu nie cofnę.
Możecie do rzeczy? Ona może mieć teraz kłopoty.
Chcę tylko wiedzieć, dlaczego to wszystko zrobiłaś.
Córka zmory, która stanie twarzą w twarz z własną matką, żeby uratować świat i swoich najbliższych.
Zabij go.
Tessa, przestań! Nie jesteś taka!
Nie!
Tessa!
Skończmy to raz na zawsze.